Witam Państwa i zachęcam do przeczytania najbliższego numeru tygodnika wSieci. A w nim przede wszystkim o skandalicznej sprawie, jaką był wypadek samochodowy prezydenta Dudy, tekst Marka Pyzy i Marcina Wikło odkrywający kulisy tej sprawy. Sprawy bardzo bulwersującej, ponieważ jak się okazuje, podobne rzeczy działy się już od lat. Dwa razy prawie to samo zdarzyło się ministrowi Sikorskiemu zarządów Platformy, a również i prezydentowi Dudzie jeszcze w momencie, w którym był prezydentem elektem. Przyczyną są oczywiście skandaliczne porządki panujące w Biurze Ochrony Rządu i skandaliczne instrukcje dotyczące postępowania z samochodami i przede wszystkim straszliwa, patologiczna oszczędność, która zabija tę służbę. Czytamy o wypadku prezydenta Dudy kilkanaście lat po tym, kiedy spadł helikopter z premierem Millerem, kilka lat po Smoleńsku i kilka lat po katastrofie samolotu Kasa. No i nasuwa się pytanie, kiedy wreszcie nasze państwo przestanie istnieć tylko teoretycznie. Oprócz tego artykułu nie popuszczamy oczywiście sprawy innego skandalu, jakim był przeciek wyroku Trybunału Konstytucyjnego jeszcze przed jego ogłoszeniem i przed jego formalnym stworzeniem, a także wiele felietonów, wiele komentarzy. Zachęcam.